Cześć kochani, witajcie na kolejnym odcinku. I dzisiaj przygotowałam taki miksik zdrapek za 58 zł. I co ja tu mam? Za 20 mam mój pierwszy milion. Pan mnie skusi, bo mówił, że dzisiaj jakaś pani odbierała właśnie z tej zdrapki 1000 zł. Oczywiście no nie z tej paczki, no ale ogólnie <laughs> na zachętę. Stare Paradiso, jeszcze ze starej edycji. Mam perły rubiny, dawno jej nie drapałam. Krzyżóweczkę za 5, neonową trzynastkę, 10 razy kasę. I za 3 zł mam szczęśliwe linie. Ostatnia z paczki. To co, od tych linii sobie zaczniemy. Trzymajcie mocno kciuki, żeby coś tu fajnego wpadło. I co? Numerek setny. Oj, czekajcie, bo drapaka nie wzięłam. Dobra, drapek <laughs> znaleziony. No i co? Zdrapeczka z numerkiem setnym. Troszeczkę oddalę, żeby było widać całą. O tak, no i dobra, lecimy. I zaczynamy gruszka i jabłko. Gruszka, jabłko, dobra. Tutaj nic, nic. Tutaj mam gruszkę. Tutaj, no i bez jabłka. Ok. Dalej mam wiśnie i słońce. Słońce obecne, wiśnie też. Tutaj nic, tu jest słońce, wiśnie. I na dole jeszcze jedne wiśnie. Dobra. Podkowa i śliwka. Podkowa, śliwka. Śliwka jest. No ale tylko jedna. To teraz truskawka oraz złoto. Truskawka i złoto. Jest truskawka. Tutaj. I złoto też jest. Dobra, chyba wszystko. No to dalej sakwa i arbuz. Sakwa, arbuz. Jest sakwa, no bez arbuza. To teraz kwiat i winogrono. Kwiatek jest. Tutaj. Winogrono też jest. I na samym dole jeszcze kwiatek. Ok. To dalej mam banana oraz kości. I tak, tutaj banan. Tutaj kości. I tu jeszcze banany. No dobra. To teraz pik i krab. Pik i krab, ale tutaj słabiutko w drugim kafelku. Nie ma w ogóle. Szkoda. No dobra, to teraz diament i ananas. Diament, ananas. Tutaj ananasy. No, diamentu nie widać. Przedostatnia parka. Cytryna i trefl. To tak, tu są obydwa.
Tu jeszcze cytryna. No i wszystko. To co? Ostatnie decydujące. Oj, nie widzieliście. <laughs> Garnek i dzwon. To są ostatnie symbole. No i sprawdźmy, czy coś dadzą. Tu jest garnek i dzwon, ale tęcza blokuje. Tutaj też. No i poblokowane. Dobra, wychodzi na to, że zdrapka jest przegrana. Tak jest, kontrolne różne, także ostatnia z paczki się nie spisała. Dobra, to teraz leci 10 razy kasa z numerkiem trzecim. No i co, szukamy liczb albo tych mnożników. I co tu wygrywa? 24, 19, 31 oraz 22. A ja tutaj mam 21, 20, 18, 23. No już takich oboków to masakra. Dawno nie widziałam. <laughs> 11, 15. No tu już nie ma nadal oboków, na górze było więcej. 12, 30 i 28. No to pusto. Sprawdzę jeszcze, tak jest. Kontrolne różne. No dobra, to ja wezmę sobie teraz może wiecie co, krzyżóweczkę, a później tą trzynastkę. No i dobra, krzyżóweczka z numerkiem też trzecim. O proszę, się złożyło. No i dobra, w bonusie mam odcisk i lecimy. I zaczynam literką P oraz I. P, I. No dobra. Tutaj I. Tutaj widzę P. I chyba tyle. W bonusie mam I. No to lecimy na drugą stronę. P, I. To chyba wszystko. Jeszcze tak szybko zerknę. Chyba tak. Dobra. To lecę dalej. I mam WK. W i K. Tutaj widzę W. Tutaj K. No, tutaj W. I tu jeszcze K. Chyba wszystko. W bonusie jest K. To lecę na prawo. I teraz tutaj W i K. W jest, ale... Czekajcie, nie widzę K. K, K, K. No dziwne. K to jest taka jedna z lepszych literek chyba. A nie mam w ogóle. Szkoda, szkoda, no. Ale teraz sobie podrapię, bo mam F i A. No to super, ja się cieszę. F, A.
To jeszcze A. Dobra, i jeszcze tutaj F, A. Chyba wszystko. Dobra, w bonusie nie ma. To patrzę tutaj. F, A. Tutaj A. Tu. I co? Chyba wszystko. Tak jest. Wszystko. To lecę dalej. O i T. O, T. O, i mamy pierwsze słowo opad. Ok, O i T. Chyba wszystko. Dobra, w bonusie jest O, także już pół bonusa mamy. To teraz patrzymy tutaj. O i T. Tu jest T. No i wszystko. Dobra. To teraz S i M. S, M. Dobra, tutaj. No i co? Tylko tyle. A jeszcze tu było O. Dobra. Wydaje mi się, że wszystko. W bonusie mamy S. To teraz tutaj patrzymy. S, M. Tu jeszcze S. No i chyba tyle. Ale czekajcie, tu jeszcze było T. Ok, dobra. No to lecę dalej. D i B. D i B. Dobra. Jest Ada i to jest drugie. I trzecie. Jest, mam wygraną. Fajnie, bo jeszcze są literki. Także coś tu jeszcze może dołożymy, ale na razie mamy 5 zł. Mamy opad, wada i Ada. <laughs> Super. D i B. Tu jeszcze D. No i chyba tyle. Ok, w bonusie mam D. No i fajnie. To lecę dalej. I teraz tutaj. D i B. No, B nie dali. No nie ma. Ok. To lecimy dalej. Y i H. Y i H, dobra.
Tu jeszcze Y, ale nie widzę H. No nie ma. W bonusie już nam tylko C brakuje, także no ciekawe, czy wpadnie. Teraz tu lecimy Y i H. Tu jeszcze H. No i tyle. Dobra. Co dalej? O, mamy C i G, zobaczcie. Jest bonus. Super. Mega fajnie. No ciekawa jestem, ile tu będzie. Ale czekajcie, jeszcze tutaj krzyżóweczka może coś pokażę. G i C. Dobra. Wszystko. Ale się cieszę. <laughs> Lubię, jak jest bonus, bo tam wiecie, nigdy nie wiadomo, co jest. Więc fajnie. G i C, tu jest gad i to jest pierwsze dopiero. No dobra. Tutaj już wszystko. No to co, ostatnie dwie? U i E. I to ładne dwie. <laughs> Super. Zobaczymy, czy coś dadzą. O, tu było O jeszcze. U i E. O, i mamy odwet, czwarte słowo. U, E, no. Kurde, więcej nie wyskrobię. <laughs> Mamy cztery słowa, czyli dyszkę. To lecimy jeszcze tutaj. U i E, empatia, drugie. O, jest etap, trzecie. Czyli kolejna piąteczka. Fajnie. <laughs> U i E. Tu jeszcze U, E i tutaj E. Nic nie pominęłam? Chyba nie. Także co? Tu mamy 5 zł, tu mamy 10, czyli 15. To ja już się domyślam, co tu będzie, ale sprawdźmy. Tak jest, piąteczka, czyli dwie dyszki łącznie mamy na tej krzyżówce. Fajnie. Bardzo fajnie. Kontrolne P. Elegancko. Dobra, to ja to odkładam tutaj do wygranych. I biorę się za neonowe 13 z numerkiem 9. No i szukamy oczywiście tych trzynastek. Pechowych, szczęśliwych, no różnie to jest. I mam tak, 44, 30, 21, 12 blisko, 17. Jest! Widzicie? Szczęśliwe trzynastki dzisiaj. <laughs> Fajnie. Tu mam 22, 29, 25 oraz 40. A pod trzynastką piąteczka. Spoczko. Grosz do grosza, a będzie kokoszo. Dobra. Kolejna wygrana jest, także spoko. Dobra, to co? Wchodzimy już na droższe zdrapki. I wezmę sobie teraz perły rubiny z numerkiem 5. No i poza liczbami szukam jeszcze tej coli albo pierścionka, który mnożę razy 2.
Okej, no dawno jej nie drapałam. Ona ma te malucienkie takie liczby, nie? O właśnie. Miniaturowe. 33, 21, 17, 18 oraz 12. Ok, i co tu pod perłami? 17! Wow! No pięknie. <laughs> Cóż za początek. O, i tu 13 zawitała. 39, 37 i 14. Ok. To teraz tak. 28, 19, 31, 16 i 29. Dobra. I trzeci rządek. 26, 35, 38, 36 i 11. I ostatni rządek. 34, 27, 15, 32 i 22. No to widzicie, dali na początku, już myślałam, że tu będzie, wiecie, wysyp wygranych, no ale mamy jedną. Może jakaś większa, zobaczmy. 25! Wow, super! No myślałam, że będzie dyszka, fajnie. 25 wpadło. Superancko. Ja się cieszę, bo już sporo się uzbierało, a jeszcze dwie zdrapki. Także fajnie. Dobra, lecimy z upartym Paradiso, jeszcze poprzednia edycja. No i co? Numerek 20 i lecimy z tym uparciuchem. I mamy tak, na początek wodolot i termometr. Może tu Wam troszkę zbliżę, o, minimalnie. Ok, wodolot i termometr. Tutaj nic nie widzę. Tu jest termometr. Tutaj nic. I na dole. No musi być ten wodolot, ale jeszcze dokładamy termometr. Dobra. To lecę dalej. Shorty i chmura. Shorty i chmurka. Tu nic nie widzę. Tu są shorty. Tu dwie chmurki obok siebie. I na dole coś jeszcze będzie. I jeszcze shorty. O, jakiś skosik idzie. <laughs> Ok, wszystko, wszystko. To teraz aparat i torba.
Dobra, torbę już tu widzę w pierwszej grze, w drugiej też. Tutaj nic nie ma. Tu jest kolejna torba. O, i aparat. Ok, i na dole coś jeszcze będzie. Torba, aparat. Nie ma. A nie, jest torba. Kurde, ile torebek. Sporo. Ok. Wydaje mi się, że wszystko. To teraz motyl i mewa. I tak, mewa już tutaj. Tu jest motyl. Tu kolejny i mewa jeszcze siedzi. Tutaj nic i na dole jest mewa i jeszcze jeden motyl. Dobra, całkiem fajnie idzie. Może coś z tego będzie. Parasol i bluzka. Parasol, bluzka. Bluzka jest tutaj. Tutaj nic. Tutaj też nic. No to parasol musi być tutaj. No i tylko jeden. Dobra. To lecimy dalej. Słońce i flaming. Słońce, flaming. Dobra, tu jest słońce. Tutaj nic. Tu mamy flaminga. I na dole jest słońce. No i flaming już się nie powtórzył. Dobra, to teraz kostka i liść. Kostka, liść. To tak, tu jest kostka. Tutaj są obydwa. I na dole kostka, liść. Coś nie ma. Nie ma, nie ma. No to teraz latarnia i deska. Latarnia jest w pierwszej grze. Jest deska! No co dzisiaj się dzieje? Słuchajcie. <laughs> Jakiś szok. Ten marzec to patrzę, ruszył pełną parą. Kurczę, z wygranymi. No fajnie. Nawet uparciuch coś tu dał. No. Super. Dobra, latarnia i deska. Szukamy dalej jeszcze. Latarnia, deska. Tu już nie widzę. I na dole jest deska. Jest latarnia. No i tyle. Dobra. Lecę dalej. Lody i ośmiornica. To tak, tu jest ośmiornica. Tu kolejna. Tutaj są lody. I na dole? No, ile lodów. Uuu! Dwie dychy, zobaczcie. To już 30. Kurde. Ja pierdzielę. Ja w szoku. <laughs> No, ładnie, ładnie. Ostatnie dwa symbole. Arbuz i palma.
Ok, zobaczmy, czy coś to jeszcze da. Arbuz i palma to tak, tu arbuza, palmy nie ma, tutaj nie ma. Tutaj są arbuzy. Ok, i na dole jest palma. No i tyle. Ale mamy dwie dyszki i tutaj dyszkę, czyli 30. Kontrolne N. Chyba tak. Nie wiem, <laughs> za rzadko wygrywałam w tej zdrapce, ale na moje oko jest trzy dyszki, także super. Bardzo się cieszę. No i co? Najgrubsza dzisiaj zdrapeczka, mój pierwszy milion z numerkiem 15. I poza liczbami szukamy jeszcze portfela. Jak go znajdziemy, mamy od razu stówkę. No i mamy jeszcze bonus, także spoko. Tu Was troszeczkę oddalę. O, żeby było widać całą. No i dobra, lecimy. Na razie tylko dwie zdrapeczki przegrały. Jedna za 5, jedna za 3, także jest super. Ciekawe właśnie jeszcze, czy jeszcze ta wygra. Jakby wygrała, to już byłoby superancko. No i szukamy 36, 33, 16, 7 oraz 9. I co ja tutaj mam? 35, 19, 43, 47 i 14. To teraz drugi rządek. 21, dyszka, 38, 37 i 32. To teraz tak, 11, 12, 6, 18 oraz 2. Czekajcie, ile to jest w ogóle rządków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, drapiemy trzeci, czyli jeszcze dwa. Bo tak przesunięte, że się pogubiłam. 15, 8, 39, 33. Wow. <laughs> No ja w szoku jestem. Ten marzec, no, zaczął się super. Petarda jakaś normalnie. To jest, wiecie, wynagrodzenie za ten tragiczny luty. <laughs> Tyle tam pustych odcinków było, że w końcu się może odkuję troszkę. Teraz trójka i kończymy piątką. Ok, czyli mamy 33, ale jeszcze sprawdźmy bonus. Jak znajdziemy kwotę, to ją wygrywamy. No, ale mamy jabłko. Dobra, sprawdźmy sobie, co jest pod 33. Uwaga, uwaga. Stuwa! Co? Nie wierzę. Kurde, nie wierzę. Ja, ej, pompony, czekajcie! Znowu pompony w marcu. Zobaczcie, drugi odcinek w marcu i drugi raz pompony, no pięknie. Ja cię kręcę, no. Dobrze pan powiedział, zachęcił mnie tym tysiaczkiem w tej zdrapce dzisiaj. I wzięłam. Miał pan ostatnie dwie sztuki. I w jednej kryła się stóweczka. No pięknie, super, ale się cieszę. Ja cię kręcę, zobaczmy kontrolne. M, M i M.
Wow, super. W końcu. W końcu coś fajnego, jakieś perełki mi się trafiają. Mega się cieszę. To co? Robię podsumowanko, nie? Mamy tak, stówę w mój pierwszy milion i jeszcze tutaj fajne wygrane. Tu mam trzy dyszki w Paradiso, w uparciuchu moim, kurde. Czekajcie, bo tu bajzel <laughs> się zrobił. Czyli mamy tak, 130, tu mam 25, czyli 155, tu jest piąteczka, czyli 160 i tu jest 20, czyli, czekajcie, 150, 160, 180, o kurde, a wkład był 58. No wow, to zasługuje na jeszcze więcej dzwoneczków na wygrane. Superancko, mega się cieszę. W końcu dobra passa wraca. <laughs> Bardzo się cieszę. To co, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dużo wygranych, dużo fajnych emocji i piękny wynik na koniec. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. No i co, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie kciuki za kolejne odcinki. Może cały marzec będzie taki wspaniały, zobaczymy. No i co, widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Także co, buziaczki, pa pa!